Człowieku, ja mam teraz ostatnio tak, co nie zrobi... Ostatnia reklamacja, 31 grudnia 2019 roku robiłem Sprintera. Pan przyjechał na reklamację, że jest soft źle zrobiony, oni nie mogą błędu skasować. 270 tysięcy kilometrów chłop przejeździł tym samochodem i jest źle zrobiony soft. Ma pan, kurde, źle zrobiony soft, bo mu tak powiedzieli teraz w serwisie. Jest źle zrobione i chuj. I tu nie ma dyskusji. On wie, że jest źle, bo mu tam powiedzieli. Ja mówię, jak? Przez 7 lat się po 7 lat, po 5 latach się zepsuł.
Mhm.
Pan nie wie. I kolejna grupa zawodowców jest taka. Oni robili soft tutaj półtora roku temu i ten samochód cały czas stał. I oni teraz nim wyjechali i się zapalił check engine. I jemu powiedzieli, że to się mapy skasowały.
Nie no, jeszcze jest wóz u mechanika, bo on prosto z tego garażu.
Cały czas to jest. To człowieku to już po prostu do pożygu z tą robotą i z tymi klientami głupimi.
Co krzyczysz?
Mówię, że prosto z tego garażu pojechał do mechanika i on dzwoni, bo jest tam u mechanika i się świecą błędy.
Tak. Ja mówię, jakie błędy? No mechanik nie wie, bo mu tam coś.
Bo on mu nie chce powiedzieć, ale jest źle.
Bo mu mechanik nie chce powiedzieć, jakie to są błędy, ale ma te błędy. Ja mówię, panie, no ale jakie te błędy?
I to jest wina softu.
No on nie chciałby na razie o tych błędach mówić, ale one bezwzględnie są.
I bezwzględnie jest to wina softu.
Tak, to no to a czego wina?